Taniec to życie. Niektórzy, tylko niektórzy, robią na tej ziemi to, do czego zostali stworzeni.
W piątek drugiego grudnia w Pałacu Jedlinka w Jedlinie Zdroju odbył się spektakl teatralny odegrany przez seniorów z Jedlińskiego Klubu Seniora.
W dzisiejszy wieczór spotykamy się w pałacowych komnatach, w sali balowej. A dziś odbędzie się tutaj Teatr Seniora w ramach projektu Srebrny Teatr. Realizatorem projektu jest Fundacja Merkury z Wałbrzycha, włączając Centrum Usług Socjalnych, konkretnie Klub Seniora. To jest drugi występ naszych seniorów w ramach teatru. Jedlina słynie z teatrów ulicznych, więc jakby kontynuujemy ten wątek. Dzisiejszy spektakl jest właściwie przygotowany od podstaw, czyli praktycznie od choreografii przez scenografię. Panie same szyły stroje, same też poddawały jakby pod pomysł tematykę dzisiejszego spektaklu, więc ciężko jest, na pewno jest ciężko, doświadczają tego. Podglądały od kuchni prawdziwy teatr i dzisiaj zaprezentują nam to, co zauważyły. Fajnie nam to wychodzi, dlatego że włączamy nie tylko seniorów, ale włączają się i nasi wolontariusze i są to młodzi ludzie, są to ludzie w wieku średnim, także no fajnie, bo łączy to pokolenia.
Zaczęłam chodzić do klubu seniora, no i tam takie propozycje były, no i ja w tym uczestniczę. Ja to po prostu lubię, mnie to się podoba, że między ludźmi człowiek jest i no w ogóle tak fajnie jest.
Ta grupa trwa już ponad dwa lata. To jest nasz już drugi spektakl, którym braliśmy w maju pierwszy występ. No teraz jest nasz drugi występ. W pierwszym przedstawianiu pomagały nam dzieci, młodzież. Dzisiaj jesteśmy same seniorki. Jest nas coraz to więcej, bo i spoza klubu panie przychodzą. Jest naprawdę wspaniale, jest miło, wesoło.
Scenariusz napisała nam pani Ela Wilk. To ona pięknie poprowadziła na próbach panie, pokazywała, jak wcielić się w dane postacie, pomagała odnaleźć siebie w postaci. Nasze panie odnajdują się w rolach. Jest wiele prób, ale bardzo świetnie podchodzą do danej sytuacji, bardzo fajnie się wcielają w postacie. Myślę, że naprawdę jest wart obejrzenia.
Myślę, że to jest w ogóle taki też przykład seniorów, e, którzy rzeczywiście działają, chcą, chcą coś ze sobą robić, są ciekawi świata, e, nie boją się wyzwań, bo udział w takim przedstawieniu to z pewnością ogromna praca i stres i, i wyzwanie dla nich. Ale oprócz tego przedstawienia tam było też sporo innych działań, które jakby miały ich przygotować do tego przedstawienia, różne warsztaty Też takiej współpracy grupowej, animowania różnych pomysłów, różnego rodzaju pracy z ciałem, tak, które pozwolą im lepiej zafunkcjonować na scenie. Także no rzeczywiście myślę, że to w ogóle nie tylko w Jedlinie, ale coraz częściej się spotyka właśnie takich seniorów, którzy swoje lata nie chcą już spędzać tylko i wyłącznie przed telewizorem, ale na aktywnym, na aktywnym spędzaniu czasu.
Czujemy, że sztuka teatralna jest zaraźliwa. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny grupa senior-, senioralna wykazuje taką niesamowitą aktywność. Nawet do tej swojej aktywności wciąga młode pokolenie. I to przedsięwzięcie jest dla nas bardzo budujące, że seniorzy są tak aktywni, seniorzy współpracują z teatrem naszym wałbrzyskim i możemy w tym szczególnym centrum pałacowym, bo to jest swoiste nasze drugie centrum kultury, możemy dzisiaj delektować się ich inspiracjami. To, to jest dobre wydarzenie, do, dobry prognostyk także na przyszłość, że seniorzy nie odpuszczają. Udało nam się w ostatnich latach wybudować niesamowite takie centrum ich pobytu, gdzie tak naprawdę w każdy dzień się mogą spotykać, w każdy dzień mogą inspirować i pomyśleć, co by tutaj ciekawego robić. Rzeczywiście jedlińscy seniorzy są aktywni prawie że w każdym wydarzeniu, które w, w mieście powstaje, albo są uczestnikami tego wydarzenia, albo sami jak dzisiaj kreują te wydarzenia.
Gratulujemy udanego występu oraz czekamy na kolejne spektakle jedlińskich seniorów.